Kochane dzieci, nie zniechęcajcie się. Nie jesteście sami. Jestem waszą matką i jestem z wami. Bądźcie ulegli wobec mego wezwania. Żyjecie w czasie gorszym niż w czasie potopu. Tego, co macie do zrobienia, nie odkładajcie na jutro. Proszę was usilnie, żebyście zintensyfikowali swoje modlitwy za Kościół mojego Jezusa. Zdążacie ku przyszłości pełnej płaczu i narzekań. Moje biedne dzieci będą wygłodzone, gdyż pokarm prawdy w wielu miejscach zostaje wam odebrany. Cierpię z powodu tego, co na was nadchodzi. Módlcie się wiele. Jedynie dzięki sile modlitwy możecie przyczynić się do ostatecznego triumfu mego niepokalanego serca. Naprzód, bez lęku. Po całym bólu Pan otrze wasze łzy i zostaniecie hojnie wynagrodzeni za waszą wierność i miłość do prawdy. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.